Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych 72 uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzody, trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim. Jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co będą mieli, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedźcie, co wam podadzą. Uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże. Oto słowo Pańskie. Przyjdź, Duchu Święty, przez serce Maryi, przez wstawiennictwo świętego Łukasza. Przyjdź, abyśmy dzisiejsze słowo Ewangelii z radością każdego dnia wypełniali. Szala Maria, Maria Masal, Mala Fala Behedon, Adonai, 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 Adonai.
Oprócz swoich 12 apostołów Pan Jezus miał grono uczniów, 72. I wysłał ich po dwóch, czyli było 36 ekip misyjnych, ewangelizacyjnych i wysłał ich tam, gdzie zamierzał przyjść, aby głosić dobrą nowinę. Mieli być Jego wysłannikami, mieli przygotować Mu miejsce, przygotować ludzi, że Chrystus nadejdzie, żeby byli gotowi, żeby na Niego czekali, żeby już pierwsze wiadomości, pierwsze słowa o Jezusie, o Jego nauce, o Jego czynach od Jego uczniów usłyszeli. Bo Pan chciał, aby wszyscy Go zobaczyli, usłyszeli, spotkali. A więc troszczy się o to, żeby to spotkanie z ludźmi było owocne, bo jak ktoś jest nieprzygotowany, to nie będzie owocnie przeżywał spotkania z Panem. Albo w ogóle to zlekceważy. Pan Jezus wysyła po dwóch, nie pojedynczo. Kiedyś wysyłał proroków pojedynczo. Eliasz, chociaż potem się pojawił jego uczeń, jedyny Elizeusz, ale był Jan Chrzciciel jako prorok, potem powstało małe grono też jego uczniów, ale przede wszystkim w Starym Testamencie byli posyłani pojedynczo. A teraz po dwóch, bo sam Jezus powiedział, tam gdzie jest dwóch albo trzech, tam On szczególnie też jest obecny. Tam gdzie jest mini wspólnota chrześcijańska, Chrystusowa, tam Chrystus jest. I Chrystus zachęca, aby prosić Ojca, który jest Panem żniwa, o posłanie robotników, bo ich jest ciągle za mało, czyli głosicieli Jezusa, głosicieli zbawienia. Bo rzeczywiście, cóż to jest? 72, aby głosić Ewangelię, nawet w takim małym regionie jak Ziemia Święta, to za mało. A co dopiero cały świat.
Żniwo jest wielkie, czyli tyle serc czeka na Ewangelię, na zbawienie. Ale rzeczywiście lepiej, żeby było mało robotników, ale żarliwych, niż wielu, a byle jakich. I Chrystus mówi: posyłam was, idźcie, będę z wami, mój duch będzie z wami. Będę wam we wszystkim pomagał, współdziałał, prowadził was. Niczego wam nie zabraknie z tych potrzeb zewnętrznych, ale przede wszystkim nie zabraknie wam obfitości duchowej. To, co wam daję, dajcie innym. I idźcie jako owce, baranki między drapieżne, wściekłe wilki. Póki będziecie owcami, barankami, wilki wam nic nie zrobią. Mogą tylko ryczeć, wyć, ale nie skrzywdzą was. Chyba że pozwolę, abyście oddali swoje życie, abyście byli męczennikami tylko wtedy, kiedy wy również przyjmiecie moją wolę, aby oddać swoje życie. Nie brać trzosa, czyli pieniędzy, torby, czyli żadnych ubrań, żadnych rzeczy, nawet sandałów. Iść na boso, bez obuwia. Ale przecież można się poranić. Są kamienie, skały, są przecież węże, skorpiony. Nic takie niebezpieczeństwa temu, który jest posłany przez Boga, nie uczynią. Może iść nawet na boso. Bóg posyła aniołów, aby chronili Jego robotników, Jego uczniów. Węże, skorpiony nie ukąszą ich, bo boją się tych posłańców Bożych, tych, którzy idą w imię Pana. Żeby też nie zajmować się pozdrawianiem, czyli dyskutowaniem z ludźmi, których się spotka po drodze, żeby nie tracić czas na niepotrzebne rozmowy, niepotrzebne jakieś spotkania, żeby być skierowanym na to, żeby głosić Jezusa i troszczyć się o nawrócenie, zbawienie ludzi. To jest najważniejsze, żeby tego nie zaniedbać, a tamto ma być tylko dodatkiem.
I Chrystus zachęca, aby wchodzić do domów, aby pierwsze co, kiedy wejdzie się do domu, to pozdrowić tego, który jest godny pokoju i pokój, który jest w uczniu Chrystusa, w robotniku żniwa, spocznie na tym, który chce być napełniony tym pokojem, który przyjmuje ten pokój Chrystusowy przez tych wysłanników. Ten człowiek i jego dom napełniony będzie pokojem, duchem pokoju, czyli obfitym błogosławieństwem, różnymi darami i łaskami Chrystusa zmartwychwstałego, który przez tych ludzi, swoich posłańców, się objawia tym ludziom, temu domowi. Jeżeli tam takiego człowieka nie ma, to pokój Chrystusa wróci do tych uczniów Jego. Czyli nie będzie Boża łaska zmarnowana, jeżeli ktoś nie chce jej przyjąć. Łaska nawrócenia, wiary, zbawienia, szczęścia wiekuistego. I zachęca, żeby z wdzięcznością i radością spożywać posiłek, pić napoje, które tam są przygotowane przez tego gospodarza, przez domowników. Bo ten człowiek, który głosi Ewangelię, zasługuje na to, żeby ci, którzy przyjmują Ewangelię, również przyjęli tego człowieka, tych ludzi, dwóch, i zatroszczyli się o ich potrzeby, te podstawowe, materialne, bo nie tylko tutaj chodzi o jedzenie, ale o różne inne potrzeby, które wierni mają zapewnić. Tutaj chodzi na pewno o duchownych, o kapłanów, o biskupów, żeby tych, którzy z miłością głoszą Chrystusa, są pokornymi sługami Ewangelii, żeby o nich się troszczyć, żeby im pomóc w ich potrzebach, tych ludzkich, zewnętrznych, materialnych. A przecież oni troszczą się o dobra i przekazują dobra duchowe tym wiernym, o wiele przecież ważniejsze niż wszystkie bogactwa materialne tego świata. Więc tutaj do takiej zapłaty robotnicy, uczniowie Pana mają prawo. To nie jest wyzysk, to nie jest jakieś wyłudzanie, nadużywanie swojej misji. Nie, do tego mają prawo, na to zasługują. I żeby też nie szukali lepszego miejsca, nie przechodzili z domu do domu, żeby byli tam, gdzie są ludzie nawet ubodzy, ale pełni wiary, z radością przyjmujący uczniów Pana, niż żeby byli tam, gdzie może są lepsze warunki, ale nie ma wiary albo tam wiara jest słaba.
Żeby więc nie szukać dla siebie wygody. Uczniowie nie mogą się troszczyć o to, żeby im było miło, przyjemnie, wygodnie i żeby być tam, gdzie są ludzie bogaci, tam, gdzie wszystko jest pod dostatkiem. Oczywiście do takich domów też mogą wejść, ale nie mogą wchodzić do takich domów po to, żeby właśnie było im wygodnie, po to, żeby szukać jakichś przyjemności, ale po to, żeby głosić Pana. I ogólnie nie tylko do domów, do poszczególnych ludzi, ale do całych miast, że mogą wchodzić tam, gdzie ich przyjmą. Czyli tam, gdzie ich nie chcą przyjąć, nie powinni wchodzić i nie powinni się tym martwić. Pan będzie rozliczał takich ludzi, takie miasto, które nie przyjęło wysłańców pokoju, ewangelistów, czyli głosicieli Ewangelii, gdzie nie przyjmą ubogich i pokornych sług Chrystusa. Tacy ludzie otrzymają surową karę, będą sądzeni surowo przez Boga, dlatego że nie przyjęli zbawienia, nie przyjęli wysłanników życia i zmartwychwstania Chrystusa. Nie przyjęli wszelkiego dobra duchowego, które przez tych ludzi chciał dać tym ludziom, temu miastu czy miejscowości Chrystus. Apostołowie, uczniowie, ewangeliści, robotnicy na żniwach Bożych mają też troszczyć się o to, żeby modlić się o uzdrowienie i w imieniu Chrystusa uzdrawiać chorych, bo takich jest wielu. Wewnętrznie, duchowo to właściwie każdy jest zraniony, cierpiący, mniej czy bardziej, ale każdy. Fizycznie też bardzo często wiele osób przecież też jest chorych, ma różne dolegliwości, słabości ciała, więc mają się troszczyć oni o to, żeby ci, którzy ich przyjmują, doświadczali uzdrowienia wewnętrznego, duchowego i fizycznego. Po pierwsze to, że kiedy się głosi Słowo Boże, kiedy się je przyjmuje, to już się doświadcza uzdrowienia. A kolejne mają się dokonywać przez modlitwę, przez nakładanie rąk. Uzdrowienia mają być znakiem obecności Chrystusa, który uzdrawia, jest uzdrowicielem, który leczy, podnosi na duchu, pociesza cierpiących, chorych. I mają pamiętać o tym, że są wysłannikami Królestwa Bożego. Mają ogłaszać, że bliskie jest Królestwo Boże. Skoro oni, wysłannicy, już tu są, to znaczy, że za chwilę przyjdzie Król Królestwa Niebieskiego, Królestwa Bożego, bo heroldzi Królestwa Niebieskiego, uczniowie Chrystusa już są. To znaczy, że będzie dobrze, będzie jeszcze lepiej. Będzie jeszcze piękniej, jeszcze wspanialej, bo uczniowie Jezusa już są. To co dopiero jak sam Chrystus przyjdzie.
Dlatego głosić Królestwo Boże, być wysłannikiem Królestwa, heroldem Królestwa, to coś wielkiego, wspaniałego. Nie tylko jest to zadanie dla duchownych, ale dla wiernych. Niektórych szczególnie Chrystus do tego powołuje, aby szli po dwu, aby wspierali kapłanów też, a kapłani wiernych, którzy im pomagają, którzy są ich współpracownikami. Przybliżyło się do was Królestwo Boże. Te słowa Chrystusa dzisiejszej Ewangelii stały się faktem. To znaczy doświadczysz uzdrowienia. To znaczy zostaniesz napełniony pokojem Chrystusa. Nie bój się wilków, bo Ty jesteś owieczką Pana. On się troszczy o ciebie. Nie pozwoli, żeby wilki cię pogryzły i pożarły. Bądź ubogi. Nie idź sam. Miej przynajmniej drugą osobę albo jeszcze więcej osób, z którymi będziesz razem iść za Chrystusem i iść do miejscowości, do ludzi, do których cię Jezus będzie posyłał. Kolejny raz, Panie, z radością mówimy: oto my, poślij nas, oto ja, poślij mnie.